Witam. Żegnamy mrok. Żegnamy mrok na zawsze. Z końcem roku kończy się mrok, kończy się kłamstwo, manipulacja. Z nowym rokiem wchodzimy w inny świat, w świat, w którym prawda wyjdzie na jaw. Bardzo dużo prawdy, istoty boskiego światła wyciągają tą prawdę do wierzchu. I, i zobaczymy dużo. Z tym, że nie wszyscy zobaczą. Jedni krzykną: wow, w tym świetle widać więcej. Tak ten świat wygląda. To była wszystko manipulacja. Inni powiedzą: wow, nic nie widzę. Nie wiem, wypali im oczy ta światłość. No cóż, zobaczymy, jak ja to mówię, kto jest kto i co jest co. Zobaczymy dużo, dużo, dużo prawdy. I ta prawda jednych wyzwoli, no innych troszkę, nie wiem, <laughs> on nie wiem, oszołomi pewnie, ponieważ byli pewni, że nigdy to nie wyjdzie. Chociaż nie wiem, pewnie zauważyliście albo słyszeliście o jakichś tam miastach podziemnych. To takie coś na wszelki wypadek, jakby ich plan po prostu no nie, nie dało się całkowicie wcielić, jakby nie dali rady wszystkich zniewolić. To takie obietnice, że jakby coś, to mamy tam swój świat. No cóż, tutaj wyjdzie też prawda w sumie bardzo taka, no nieciekawa dla tych, którzy dali się, nie wiem jak to powiedzieć, zmanipulować, omamić, że będą władcami tego świata, <laughs> mają dużo nagromadzić. To tak jakby złodziejom dać wolną rękę, aby kradli, a potem złodzieje sami się zapakują w odpowiednie miejsce, gdzie wszystko zgromadzą, będzie na miejscu. Ktoś tutaj cwanie to wymyślił, ale nas to nie interesuje. To już jest ich wybór. To jest po prostu ich sprawa, ich problem. Świat musi się rozświetlić i się rozświetli. Z tym, że no tam jednak ta Polska się bardzo dobrze pokazuje. Energetycznie na ten moment, energetycznie Polska jest numer jeden. <laughs> Tu na całej ziemi najlepiej świeci energetycznie. I tu jednak, jednak ta iskra od nas wyjdzie.
I to tak, to się potwierdza. Jest coraz lepiej, u nas będzie lepiej. A inni, no zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Na pewno musimy kreować nową, nową ziemię, światłość. Światłość, która wypala, rozpuszcza, rozświetla ten mrok. My powinniśmy po prostu istnieć albo zdeklarować się, że pragniemy istnieć wyłącznie po tej stronie boskiej światłości, bezwarunkowej miłości, prawdy i kreować to, wyobrażać sobie, że tak się dzieje, że wychodzi prawda, wychodzi zresztą, wiecie doskonale, że wychodzi, to przyspieszy, tak jak tam już mówiłem, myślę, że wiosna będzie już zupełnie inna, aczkolwiek nie wszędzie. Nie wszędzie. U nas powinno się coś zmienić. Wiadomo, że tam mrok usiłuje coś tu jeszcze namieszać. Prośmy istoty boskiego światła, aby te istoty po prostu tutaj zadziałały, żeby nam pomogły. I my jako istoty tego boskiego światła też działajmy. No, najważniejsze podchodzić do tego z takim olbrzymim optymizmem. Będzie tylko coraz lepiej. Będzie lepiej. Jest dobrze, a będzie lepiej. Będzie coraz lepiej. Ten mrok rozświetli się. To kłamstwo zostanie tutaj pokazane. A ci, którzy dopuścili się tego kłamstwa, którzy dali się skusić, <laughs> oni tam, no niech im będzie najlepiej. O, tak to. <laughs> Tak powinno być. Niech im będzie jak najlepiej. Ale, ale. Dobra. Chciałbym wam bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować za te życzenia. No nie, nie byłem w stanie odpisać wszystkim, więc dlatego to nagrywam. Bardzo wam dziękuję. Ja wiadomo, czego wam życzę. Zawsze będę życzył wszystkim tego samego, czyli no, istnienia w świecie bezwarunkowej miłości, w światłości, w prawdzie. Tego wam życzę od zawsze na zawsze. I, i to się musi po prostu <laughs> wydarzyć, się stać. To, to się musi dokonać. Dlatego, że my tak chcemy. My pragniemy w takim świecie istnieć i taki ten świat będzie dla nas.
Cóż, chciałbym też podziękować za te wpłaty, bardzo za nich serdecznie dziękuję. Słuchajcie, ja podchodzę do tego zawsze, tak samo mówię, jeżeli ktoś uważa, że mu pomogłem, może mi wpłacić dobrowolną darowiznę. I w ten sposób mam też dowód, że po prostu pomagam. Pomagamy, bo tutaj jednak wspólnie <laughs> pomagamy z moją żoną Anią. I no i to jest po prostu, mamy dowód. No, jak widzę, że tam ktoś żąda od kogoś najpierw wpłatę, a później ewentualnie mu pomoże, to, to jest to akurat dla mnie coś, nie chcę tego nazywać, nieważne. Po prostu ja uważam, że jeżeli komuś pomogę, może mi wpłacić dobrowolną darowiznę. Ale jeżeli nie ma, to po prostu nie powinien wręcz. Nieraz mówię tak, że jeżeli ktoś mówi, że wyślij mi tam numer konta czy coś, wcześniej mówił, że ma trudną sytuację, absolutnie nie zgadzam się. Nie i koniec. Dlatego, że ja tak uważam i, i tak ma być, i tak musi być. <laughs> Więc tutaj jeszcze raz serdecznie dziękuję. O, już tam szczerają. <laughs> Także tutaj mm, kończy się ten stary rok, kończy się ten mrok. Nowy wkrótce nadejdzie. Niech będzie dla was po prostu światłością, nowym światem, światłości prawdy. Wszystkim, czego sobie życzycie. Musi tak być. Więc idziemy do tego nowego roku. Idziemy z nadzieją. Rok się kończy, światłość nadchodzi. Proście, a będzie wam dane. <laughs> Można to tak, ale po prostu będzie lepiej. Musi być lepiej. I prosimy Boże, źródło bezwarunkowej miłości, światłości. Prosimy o rozświetlenie tego mroku, wypalenie wręcz tego mroku tu na ziemi, rozświetlenie i przemienienie w boską energię miłości i światła w światłość. I dzieje się każdego dnia o dwudziestej pierwszej tam chciałbym podziękować tym, którzy tam uczestniczą w tym, powiedzmy, rozświetlaniu tej naszej Matki Ziemi, naszej przestrzeni.
Wierzcie mi, że to działa. Ja sobie tam sprawdzam i to jest coś w rodzaju takiej jakby, nie wiem jak to, takiej eksplozji tej boskiej światłości. Tak to, tak to widać, tak to czuć. I, i to jest super. Ale jeszcze w międzyczasie, kiedy tylko wam tam się przypomni, to poproście, niech boska światłość rozświetli ten mrok. Teraz, już, teraz. I się rozświetla. Im więcej nas poprosi, tym na pewno będzie lepiej, tym szybciej to nastanie. Prosi dużo, już widzę, że bardzo dużo prosi, albo macie tak olbrzymią moc. A to nieważne, czy dużo, ważne w sumie, jak to działa, a działa. Wierzcie mi, że działa. A z tego, co tu czuję, <laughs> wysyłacie mi mnóstwo tej bezwarunkowej miłości. Uff. I to jest niesamowite. Bardzo dziękuję. Niech ten świat się rozświetli. Musi się rozświetlić, bo my chcemy żyć w świecie światłości, prawdy i miłości, bezwarunkowej. Tak jak ktoś tam kiedyś zwrócił uwagę, że na tym internecie to jest dużo tej bezwarunkowej miłości, ale dla pieniędzy. <laughs> Biznes i tak dalej. A przecież my powinniśmy wszyscy razem poprosić o tą światłość. O świat, w którym nie będzie potrzeba pieniędzy, nie będzie potrzeba energii. Będzie to wszystko za darmo, będzie po prostu cudownie. I prośmy też o to uwolnienie tej wolnej energii, bo jest nam to bardzo, ale to bardzo potrzebne. To jest tak, jeszcze parę lat temu powiedziałbym, że gdybym miał możliwość uwolnić tą wolną energię, nie, nie, nie zgodziłbym się, nie, nie zrobiłbym tego, dlatego że to by zawaliło wszystko. Wszystkie te, te struktury, wszystko to, to, co było zbudowane, niestety na tym niewolniczym <laughs> traktowaniu ludzi, gdyby to runęło, to byłoby strasznie. Ale widzicie, oni chcą to po prostu rozwalić, cały ten system, na zasadzie zniewolenia ludzi, uzależnienia od energii. I dlatego ta energia bardzo, ale to bardzo jest nam potrzebna, darmowa. I to jest taki punkt, który musi się zrealizować.
Jeżeli nie musielibyśmy pracować, aby mieć tą energię, aby, nie wiem, ogrzać dom, nie wiem, napędzić samochód, mieć światło i tak dalej, to ile mniej musielibyśmy pracować. To po prostu człowiek nawet nie jest w stanie sobie wyobrazić, jak ta energia wolna jest nam bardzo teraz potrzebna. Dlatego prośmy, Boże, prosimy Cię o uwolnienie tej wolnej energii, o wypalenie, rozpuszczenie, rozświetlenie wszystkich istot, które blokują tą wolną energię. energię. To jest nam potrzebne. Więc niech to się stanie teraz. Już. To, co jest już dawno wymyślone, to nam wystarczy. Wystarczy, aby to zostało po prostu uwolnione, aby każdy mógł do tego mieć dostęp. Wierzcie mi, troszkę pogrzebałem, że tak powiem, w tych urządzeniach wolnej energii, darmowej energii i to jest. I będzie. Dlatego, że my tego potrzebujemy, a światłość boska, bezwarunkowa miłość może nasze marzenia spełnić. Prośmy i będą spełnione. Życzę Wam jak najwięcej zdrowia. No to zdrowie jest nam bardzo, ale to bardzo potrzebne. I tutaj jest też taki sposób. Proście Boga na zasadzie: Boże, proszę Cię o podpięcie mnie do źródła boskiej odporności. Zobaczycie, jak to działa. To jest bardzo ciekawe. Możemy prosić: Boże, o pod-, proszę Cię o podpięcie mnie do źródła boskiej witalności. Też niesamowite. Ja to mam wypróbowane. To tam pewnie już mówiłem na którymś nagraniu. Boże, proszę Cię o podpięcie mnie do źródła boskiego zdrowia. To wszystko można i należy wykorzystać, dlatego że mamy takie możliwości, więc wykorzystajmy je, bo to jest bardzo potrzebne na ten czas. Bardzo. Mamy tą manipulację, kombinację, ale to runie. Dlatego, że my chcemy prawdy, więc to musi runąć. Tak jak powiedziałem, ci, którzy tu namieszali, co się z nimi stanie? Ich problem.
Uwierzyli, uwierzyli tym, którzy, jakby ich nazwać, no powiedzmy o tak, <laughs> ten, kto zawierzył szatanowi, chociaż to słowo takie nieodpowiednie, ale tak to możemy, ten chyba nie ma, albo nie tak, nie powinien w ogóle mieć jakiejś, nie wiem, złudzeń, że to słowo dostanie, zostanie dotrzymane, bo tam nie, nigdy nie ma. Z tamtej ciemnej strony nigdy nie było, nie jest i nigdy nie będzie dotrzymane słowo. Nie ma takiej możliwości. Ale to już, to jak mówię, co nas to obchodzi? Zawierzyli, dostaną. Mieli wykonać coś, wykonują, wkrótce wykonają i dostaną odpowiednią za to nagrodę. To jest normalne. Nie nasza bajka. My się trzymamy bezwarunkowej miłości, światłości. Nie podpinajcie się za bardzo do tego, co się w przyszłości stanie z tymi, którzy tutaj tak namieszali. Ich problem. Empatię wtedy sobie tam schowajcie głęboko, gdzieś tam bardzo głęboko. Na co ktoś zasłużył, no to będzie miał. My prośmy o światłość, o rozświetlenie mroku, uwolnienie tej wolnej energii. W końcu jak wolna, to powinna być uwolniona. Proste. Jest tej energii multum. <laughs> I ten świat będzie miał wolną energię. A ci, którzy chcieli zniewolić ludzie, ludzi przez tą właśnie energię, bardzo się zdziwią. Kiedy stracą po prostu możliwość gnębienia ludzi, to ich chyba zaskoczy, myślę. I niech tak się stanie. Życzę Wam światłości, bezwarunkowej miłości i po prostu prawdy, która pokaże wszystkim, wszystkim, o co tu chodziło i jak jest naprawdę. Powodzenia.